Duża dawka śmiechu i dobrego humoru czekały na tych wszystkich, którzy w czwartkowy wieczór 14 listopada przyszli do CKA. Tego dnia na scenie sali koncertowo-kinowej wystąpił kabaret Młodych Panów. Tworzą go Mateusz Banaszkiewicz, Robert Korulczyk, Bartosz Demczuk i Łukasz Kaczmarczyk. Panowie w Kozienicach gościli nie po raz pierwszy, za to po raz pierwszy występowali na tej scenie. Kabareciarze przyjechali do nas z najnowszym programem zatytułowanym To jest chore.
Cały program dwugodzinny w większości jest nowym, świeżym materiałem. I czyli mogą się spodziewać po prostu dobrej zabawy, o ile z takim nastawieniem przyjdą.
Tego wieczoru artyści ze swoim programem wystąpili dwukrotnie. Na oba przedstawienia widzowie przybyli licznie i sądząc po reakcjach, nie z dobrym, a raczej z bardzo dobrym nastawieniem. Śmiech i gromkie brawa po każdym ze skeczy mówiły same za siebie, bo faktycznie było z czego się pośmiać.
O tak. Kobitka lubi, jak od czasu do czasu rzucisz ją na wyro, za włosy złapiesz, przydusisz, po gołym tyłku wychlastasz, gołą ręką, pejczem, patem, a najlepiej jeszcze razem w lateksie wjedzie się z rozkoszne.
Ty jesteś chory, idź się lecz. Ej, po tyłku i co tam dalej było?
Następny.
Kabaret Młodych Panów występuje już od 15 lat. Artyści doskonale wiedzą, co śmieszy Polaków, choć jak przyznają, nie zawsze wszystkich śmieszy to samo.
Absurdy, sytuacje życiowe. Jak komuś coś nie idzie, albo jak komuś za bardzo idzie, można wyolbrzymić i uśmiesznić. Myślę, że jesteśmy radosnym narodem i wiele rzeczy nas bawi.
My sami tak naprawdę siebie śmieszymy, bo każdy z nas na scenie przedstawia takie lustrzane odbicie sytuacji życiowych, czyli nas samych. I chyba to ludzi nakręca i bawi, że często zobaczą w jakiejś postaci na scenie albo samego siebie, albo swoją mamę, albo swojego sąsiada, albo swoją żonę. I to daje wtedy taką, no, dobrą zabawę.
Poza skeczami były też piosenki. Zarówno w jednych, jak i w drugich wykonawcy w komiczny sposób ukazywali wady i zalety otaczającego nas świata i ludzi, za co publiczność nagrodziła ich gromkimi brawami. Organizatorem wydarzenia było Stowarzyszenie Łódź Filmowa, a partnerem Kozienicki Dom Kultury.